Cześć, mam na imię Nadia. Spodobało mi się w odcinku Blowa, że powiedział, że to nie jest jego konto, tylko nasze. Więc no to tyczy się też do was. To nie jest moje konto, tylko nasze. Właśnie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym robiła na tym koncie. Bo jak powiedziałam na początku, to jest nasze konto. A, jak powiedziałam też na początku, cześć do was. A na przykład Rezi mówi siema, siema z ziomeczki tam, czy tam cześć ziomeczki. Ja też chcę was jakoś tak nazywać, bo cześć to tak dziwnie brzmi. Więc piszcie w komentarzach, bo macie na pewno dużo pomysłów, jakie nazwy myślicie. To był mój pierwszy odcinek, a w drugim planuję narysować oko, bo ostatnio mi całkiem nieźle wyszło. W moim odcinku chyba nie będę tylko rysowała, chyba. Chyba. <laughs> Ale będę chyba też robić dużo innych rzeczy. Chyba. <laughs> No dobra, to był mój pierwszy odcinek. Krótki. Minuta coś tam. Bardzo krótki. Dobra, pa.